Końcu nadchodzi Five Nights at Freddy's dwa. Kontynuacja, na którą nikt nie był gotowy. Nawet ci, którzy przetrwali pierwszą część. Minął rok od koszmarów Freddy Fazbear. Naznaczona tamtą nocą dziewczyna próbuje zrobić coś niemożliwego. Ona chce po prostu ponownie połączyć się z Freddym i jego przyjaciółmi animatronikami, jakby blizny mogły zamienić się w sympatię. Ale ten niewinny gest budzi uśpionego potwora, przez co nie tylko jej życie będzie zagrożone, ale dowiemy też się wielu ciekawostek ze świata Freddy'ego Fazbeara. To, co kiedyś było uliczną plotką, teraz staje się publicznym widowiskiem. Festiwal celebrujący tragedię, nieświadomy, że to, co czci, zaraz się przebudzi i pożre wszystkich. Bo sekrety Freddy'ego nigdy nie były martwe, tylko czekały, by usłyszeć znajomy głos, jej głos. Fenomen kasowy Blumhouse powraca z nowym rozdziałem animatronicznego terroru pod okiem Emmy Tammi. Większy, mroczniejszy i bardziej bezlitosny niż kiedykolwiek. Możesz wierzyć, że każdy przetrwa pięć nocy, ale tym razem Freddy nie zamierza zostawić świadków. Wszystko zaczyna się, gdy grupa dzieci przybywa do oryginalnej pizzerii Freddy'ego Fazbeara. Czas na show, światła zapalone, wesoła muzyka, a maskotki animatroników zdobią każdy kąt. Ale jedna dziewczynka wyróżnia się. Charlotte. Siedzi i obserwuje z niepokojącą uwagą. Jej najlepsza przyjaciółka podchodzi z napojem Freddy Faz Cola i namawia, by dołączyła do grupy świętującej urodziny. Charlotte siada, lecz nagle dostrzega coś niepokojącego. Freddy prowadzi chłopca na tył lokalu. Przerażona biegnie po pomoc, ale nikt jej nie wierzy. Uznają, że przesadza i każą wrócić do rodziców. Zdeterminowana wraca śledzić chłopca, jasnowłosa dziewczynka próbuje ją zatrzymać. Charlotte, nie rób tego, ale Charlotte idzie dalej. Znajduje chłopca ukrytego, bierze go na ręce i wtedy animatronik ją dostrzega. Wyciąga nóż i powoli rusza w jej stronę. Charlotte ucieka z całych sił. Dociera do wyjścia, krzyczy o pomoc, ale w tym momencie okazuje się, że animatronik zdążył ją dźgnąć. Dziewczynka umiera. Jej ciało wpada w dziurę w podłodze, gdzie zabiera je tajemnicza, niemal duchowa istota. Wieści szybko się rozchodzą. Chaos, dzieci płaczące, horror Freddy. Pizzeria zamyka się na zawsze. dwadzieścia lat później, rok po wydarzeniach z pierwszego filmu, widzimy Vanessę. Mike dzwoni do niej, pytając, czy ostatnio miewała koszmary. Chwilę później przyjeżdża Abby, jego młodsza siostra, żartując, że pewnie już się pocałowali, choć Mike upiera się, że są tylko przyjaciółmi. Pojawia się też Jeremy, który pomaga malować mieszkanie i mówi Mike'owi, że jeśli chce zaprosić Vanessę na randkę, będzie potrzebował szczęścia. Jest dość specyficzna. W autobusie do szkoły Abby opowiada dzieciom o tym, co przeżyła w pizzerii, że Chica próbowała wsadzić ją do kostiumu, ale Mike ją uratował. Wspomina też Vanessę. Dzieci pytają o los stroju Williama Aftona. Abby mówi, że kostium uwięził go w środku. W szkole nauczyciel mówi, że animatroniki nie są niczym specjalnym technologicznie. Abby próbuje zbudować małego robota, ale ten się rozpada, a nauczyciel sugeruje, że może robotyka nie jest jej przeznaczona. Kolega dodaje jej otuchy. Mówi, że ma talent i powinna naprawić swoich starych przyjaciół animatroników. W domu Mike szykuje się na kolację z Vanessą. Abby chce tylko iść do pizzerii, zobaczyć animatroniki, ale Mike tego zabrania. Są zepsute. Dziewczynka smutnieje. Gdy Mike wychodzi, patrzy na swoje rysunki przedstawiające ją szczęśliwą wśród animatroników. W restauracji Mike czeka samotnie, Vanessa spóźnia się. Gdy przychodzi, mówi, że choć przez chwilę chce czuć się jak normalna osoba. Oboje przeszli przez wiele. Mike opowiada o Abby i jej tęsknocie za animatronikami. Vanessa radzi, by był z nią szczery. Rozmowa schodzi na koszmary Vanessy. Przyznaje, że czuje, że nigdy nie uwolni się od cienia ojca. Mike wraca do domu i odkrywa, że Abby zniknęła. Została tylko notatka. Poszłam naprawić przyjaciół. Mike biegnie do pizzerii. Znajduje ją tam smutną, czekającą na animatroniki. Przyznaje, że skłamał i mówi, że mogą być w niebie, ale zawsze będą w jej sercu. Abby znajduje głowę Freddy'ego, Faztalker, urządzenie pozwalające mówić animatronikami. Mike pozwala jej zabrać go do domu. Na drzwiach pizzerii widzi plakat. Freddy zabijają. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, zadzwoń. W innym miejscu grupa youtuberów zajmująca się duchami wchodzi do starej pizzerii nagrywać paranormalny film. Oprowadza ich tajemniczy Michael. Opowiadają legendy o marionetce, najbardziej zaawansowanej figurze zdolnej sterować innymi animatronikami. W trakcie zwiedzania Lisa słyszy dziwny dźwięk. Znajduje działającą pozytywkę. Gdy ją wyłącza, pudełko prezent zaczyna się ruszać. Otwiera się i Marionette wyskakuje, pożerając ją. W tym czasie inni z grupy również giną. Michael schodzi na dół, widzi przemienioną Lisę, nową Marionette i mówi z uśmiechem: witaj w domu, Charlotte. Marionette potrzebowała nowego gospodarza. W tym czasie Abby próbuje naprawić Faztalkera. Mówi do animatroników, że za nimi tęskni. Vanessa ma wizję ojca w stroju Freddy'ego, popada w panikę, przeżywa halucynacje, aż trafia w trans. Zostaje przeniesiona do wspomnień z dzieciństwa, gdzie jej ojciec mówi jej, że nigdy nie ucieknie. Udaje jej się jednak symbolicznie go zabić i wybudza się przynajmniej chwilowo wolna. Nocą Faztalker ożywa. Animatroniki mówią Abby, że potrzebują jej pomocy, że tylko ona może poprowadzić jej drogą. Dziewczynka wymyka się z domu i jedzie do pizzerii. Wracają animatroniki, choć wyglądają inaczej, zimne, nowe, Chica mówi, że bardzo za nią tęskniła. Vanessa przychodzi do domu Mike'a. Zastaje tylko włączone urządzenie. Abby mówi, że Chica i Freddy jej pomagały. Vanessa i Mike są zaniepokojeni. Mike podejrzewa, że Fast Talker imituje głosy animatroników. Vanessa wściekła się, bo nigdy nie mówiła mu o ojcu Charlotte. Abby w szkole prezentuje projekt, ale nauczyciel niszczy jej robota. Dziewczynka ucieka do animatroników. Chica mówi jej, że ona sama może być projektem, ale najpierw musi pomóc im wpisać kod. W pizzerii odnajduje pustą skrzynię po marionetce i słyszy głos Charlotte z ciemności. Marionette domaga się kodu zdejmującego blokadę wyjścia z pizzerii. Grozi, że zabije Abby, jeśli Vanessa nie pomoże. Vanessa poddaje się i poddaje kod. Abby bierze taksówkę do szkolnego festiwalu razem z Chicą. Mike spotyka ojca Charlotte, który mówi, że muzyka była jednym, co uspokajało córkę. Daje mu jej pozytywkę. Mike dowiaduje się, że Abby nie ma na festiwalu. Biegnie ratować siostrę. W pizzerii Mike widzi ciała zniszczonych animatroników i ludzkie ciało. Chica na festynie zabija nauczyciela. Mike znajduje Vanessę ranną. Ta mówi mu prawdę. Animatroniki, które widział wcześniej, to prototypy. Prawdziwe zostały przebudzone przez Marionette. Mówi też, że pozytywka trzymała jej moc w uśpieniu. Razem idą ratować Abby. Po upadku Mike'a do wody Vanessa ratuje go i mówi, że Marionette potrzebuje gospodarza, by kontrolować animatroniki. Tymczasem Abby dostaje nagrodę za projekt. Animatroniki jednak otrzymują sygnał z kodu i zaczynają atakować ludzi w domach. Freddy, Bonnie, Foxy, wszyscy ruszają w szał, wierząc, że rodzice są winni śmierci Charlotte. Mike walczy z prototypami, wykorzystując maskę animatronika. Większość daje się nabrać, ale nie Foxy. W końcu protoanimatroniki zostają wyłączone. Mike dzwoni do Vanessy, jeden pozostaje aktywny, Marionette, i znajduje się w jego domu. Marionette opętuje Abby. Mike używa pozytywki i usypia ją. Nagle pojawia się Michael Afton, brat Vanessy. Wyznaje, że ojciec nie żyje, a on przejmuje jego misję. Planuje masakrę na festiwalu, gdzie ludzie celebrują animatroniki. Rozkazuje zniszczyć Mike'a, Vanessę i Abby, ale nagle nadchodzą oryginalne animatroniki. Foxy, Freddy, Bonnie, Chica. Niszczą te prototypy, bo usłyszały rozpaczliwe wołanie Mike'a o pomoc. Michael próbuje uciec, ale Jeremy go nokautuje. Animatroniki zaczynają się psuć. Ich systemy są zniszczone latami uwięzienia. Dziecko z pierwszego filmu mówi Abby, że idą do nieba i że nadchodzi coś silniejszego. Mike odchodzi z Abby i Jeremym, zostawiając Vanessę, która już nie ufa. Vanessa zostaje sama, wtedy Marionette ją opętuje. Tak kończy się Five Nights at Freddy. Po napisach widzimy, jak młodzi ludzie wchodzą do opuszczonej pizzerii po elementy dekoracji, bo lokal ma zostać zburzony następnego dnia. Znajdują kostium Williama Aftona i zabierają go. W napisach słychać nagranie. Ktoś mówi Mike'owi, że był wspólnikiem Aftona i może śledzić pewne animatroniki.
ale błaga go, by uciekł.